To jest Boks jest sponsorowane przez miejsce przygotowań Tomasza Adamka, Hotel Blue Mountain Resort oraz firmę Bilo Poland. To już pewne. pierwszego marca Michał Cieślak zmierzy się w Legionowie z Yourim Kalengą. Plotki na temat tego pojedynku pojawiły się dziewiątego stycznia, kiedy to urodzony w Kinszasie Francuz zapowiedział powrót do Polski. Bardzo szybko okazało się, że prawdopodobnie chodzi o walkę z Cieślakiem. Teraz zostało to potwierdzone oficjalnie. trzydziestoletni Kalenga stoczył na zawodowych ringach dwadzieścia osiem pojedynków, z których wygrał dwadzieścia trzy. Mierzył się między innymi z niepokonanym wówczas Jago Kiladze, dwukrotnie z Mateuszem Masternakiem, Denisem Lebiediewem czy Juniorem Dorticosem. Większość z tych pojedynków przegrał, jednak dawał dobre, zacięte walki. Dla niedoświadczonego na najwyższym poziomie Cieślaka starcie z Kalengą niewątpliwie będzie najtrudniejszym testem w dotychczasowej karierze. Przez ostatnie dwa lata Polak stoczył zaledwie trzy walki. Ostatnią w czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy to pokonał przed czasem Dusana Krstina. Kalenga ma umiejętności, doświadczenie oraz znane nazwisko i z pewnością będzie najtrudniejszym rywalem w karierze Cieślaka. To niesamowicie ciekawa walka jak na polskie warunki, powiedział Tomasz Babiloński. Zasubskrybuj kanał i bądź na bieżąco.